Ale leje na dworze, dobrze, że zostałem w domu. Co to za kapanie, co ten sąsiad tam robi? A to ten zryty kran, zaraz ci pokażę ty roro, na wylew szamba jak nie przestaniesz. No i jest gites, a teraz wracam czytać. Ale to pyszne. No co za zryty ten kran, zaraz ci wyrwę rory z szambem. Ta wanna mnie wkurza, zaraz ją rozniosę, jeśli coś mi przerwie to normalnie zabiję. No zaraz się wko. Co do. No nie, sofit mi się sposzcza do wina, a ja to piłem, twój. Zaraz ci poka... Jak się zaraz. To normalnie rozniosę ten dom na cztery litery. Co on tam odwala, a nieważne. Tak mi to woda poleciała, a to jest socho. No zaraz mi strzeli szajba jak to nie przestanie kapać. Okej, teraz się nie dam nabrać. A, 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 co, nie ma wody, tym lepiej dla mnie. No ja nie mogę, okno zamknąłem, to co się stało? Chyba mi sąsiad naszczał na sofit. Chęt to się on spuścił, a nie jest dziura. Zaraz ją zatkam moim kałem. No to jesteś, zaraz się z tobą policzę. Okej, już nie żyjesz, o nie, zapomniałem, że mam lęk wysokości, no trudno, jakoś to wytrzymam. No dobra, jedziemy z tym koksem, nie dam rady, muszę sobie to przywiązać do dopy. No i jest gites, idziemy, oj. O nie, a, a, Ha, mam nadzieję, że się połamał. Ała, moja dopa, boli jak japie. Zaraz ci pokażę ty kafelko dachowa z Castoramy za dwa grosze. O nie, spadam, a, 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 o a jednak nie, no dobra, zaraz dostaniesz tak, że ci dziura przeskoczy na głowę, a potem na głowę. Co do, oni nie pójdę dalej, muszę zacząć citować. Nie. Co do cho. Czy to moja szklarnia? Oko. Muszę wezwać pomoc satelitom tego czerwonego pawiana. Co do cho. Co mi to jakiś ofo kradnie satelitę? Ty, to wygląda jak mój zryty na mózg sąsiad, który mieszka obok mnie. Ej, to jest mój sąsiad. Co ty tam za cyrki odwalasz? Zamknij się i mi pomóż, nie ruszaj się, idę zrobić zdjęcie do miejscowego cyrku.
Mam z widy czy mołe porosł. Jesteś chory na głowę, zamknij się, bo ci nie pomogę. I lecisz. I co mam z tym zrobić, ty kapocynie? Owiń se to koło dupy i będzie okej. Dobra, dwa kilosy w lewo, e, ale w którą to stronę? Co ty przerwałeś edukację w przedszkolu? W tą stronę ty gomo, z opony. Niżej. A teraz spadaj. O ja. Ty też. A, a, nie. Mam wyłącz to cholerstwo. Jakie to durne, wyłącz to o. Zaraz cię zaleję. Jak zejdę na dół, to cię roz. Zabiję tego kapocyna, zrzucając go na dom. A, a, a. Nareszcie zabiłem tego kapa z Biedronki za sześć groszy. Nie wierzę, nareszcie go zabiłem, chora, już otwieram szampana. No nie, ile razy mam ci powtarzać, żebyś wreszcie zdechł? Mamo, nie bij mnie, łe, nie pałecz ty dziecino. Jesteś głupi, tak, wiedziałem, więc mamy problem. No nie teraz jak przyjdę do ciebie szczać na dach, to mnie helikoptery nakryją, wiedziałem, bo czać to twój mocz. Jesteś taki mądry inaczej jak worek po kartoflach twojej starej. No to go go Power Rangers. Dobra, lej to szambo. Okej. Ale to śmierdzi, no bo to z twojego kibla, chyba z twojej mordy. Dobra, oddychaj pełną parą, ale to wysoko, aż se klasnę, klask, korcze Hiroshima walła, lepiej się schowajmy w domu, co ty mi tym parasolem oczy dłobiesz? Spadaj z boku, pobrudziłeś mi sweterek. Ten parasol to se wsadź w dupę, ja idę do domu. Respekt, a jakże. Przedziurawię mu basen, kto by się nauczy jak mnie szanować. Albo go jednak wezmę, ha ha ha, wleci mu woda prosto na łeb. No zaraz ci.
Till I'm free falling.